Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie, oczywiście Rafa z tej strony, no i w dzisiejszym odcinku mam wam do przekazania kilka ważnych informacji. Co ciekawe, dzisiaj porozmawiamy sobie o skinie, który ma nadejść, między innymi porozmawiamy też o rzeczach kreatywnych, które mają nadejść, no i finalnie pogadamy sobie na temat eventu, ponieważ mamy dużo więcej informacji, ale po kolei. Słuchajcie, od czego sobie zaczniemy? Zacznijmy sobie od tego, ile łapek zostawiliście w ostatnim odcinku, w sensie pod ostatnim odcinkiem. Tutaj wyświetlała się, ile łapek dokładnie było. Ja oczywiście z góry wam bardzo dziękuję za tą liczbę, no i proszę was o to, żebyście zeszli teraz na dół, zostawili łapę, zasubskrybowali kanał z dzwonem, ponieważ do nowego sezonu zostało już bardzo niewiele dni, coś około dwudziestu. Także żeby być na bieżąco, sprawdźcie, czy macie zaznaczony dzwonek na kanale, oglądajcie codzienne filmy o godzinie szóstej czterdzieści pięć. No i oczywiście, jeśli chcecie, no to wpiszcie kod Ewela do sklepu, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. A dzisiaj o godzinie dziewiętnastej zobaczymy się na live, więc zapraszam wszystkich. No i zaczniemy sobie pierwsze co, słuchajcie, zaczniemy sobie od tematu nowego skina twórcy. Słuchajcie, jak wiecie, Alia miał dostać skina, no i tak również się stało. O tym, że Alia miał dostać skina, było chyba głośno jakoś pół roku temu. W ogóle zobaczcie, jakie mam szczęście do wyrw. Trafiły mi się dwie naraz, bardzo dobrze. Także jakieś, yy, jakieś pół roku temu, przynajmniej mi się tak wydaje, okazało się, że właśnie Alia ma dostać skina, yy, Chica również ma dostać skina, ona już dostała bodajże też jakoś tydzień, dwa tygodnie temu i teraz przyszedł czas na Ali A. I tutaj dokładnie widzicie teraz tego skina, jak on ma wyglądać. Co ciekawe, skin Ali A będzie miał aż osiem różnych styli. Ja postaram się wam wkleić tutaj wideo, jak te style będą wyglądać. Mo- moim zdaniem, szczerze wam powiem, jeśli chodzi o twarz Ali A, jest ona mega fajnie dopracowana. Wygląda ona tak jak w realnym życiu. No bo jak właśnie cofniemy się do pierwszego, do pierwszej ikony, czyli do ninja, nie wiem, czy pamiętacie, jak ninja wchodził, pewnie niektórzy z was mają ninja skina, no to ten ninja nie jest troszeczkę do siebie podobny, w sensie po kostiumie spoko, ale po samej twarzy moim zdaniem Ali A jest mega dobrze dopracowany i rzeczywiście wygląda tak, jak wygląda. Chociaż napiszcie mi wy, no być może mi po prostu się tak wydaje, a nie do końca musi tak naprawdę być. Ej, ale mam szczęście dzisiaj, patrzcie się, teraz mam lamę. No i tak widzowie, wróćmy sobie do tego, o czym co dopiero rozmawialiśmy, czyli do tego skina. Jeśli chodzi jeszcze o tego skina, okazuje się, że sam skin będzie miał jeszcze emotkę. Pewnie będzie miał plecaki, graffiti i tak dalej, także postaram się wam to tutaj wszystko teraz wyświetlić, jak to będzie wyglądało. Dajcie mi znaka w komentarzu, czy będziecie chce-, chcieli sobie kupić takiego skina, czy też nie do końca. Ja na pewno go kupię. Jak go nie dostanę od Epika, no to na pewno go kupię. No, bo moim zdaniem po prostu wygląda on e, fajnie, no i fajnie będzie mieć w kolekcji właśnie tego skina. Co dalej? Okazało się, że w weekend, to chyba było dokładnie w sobotę, ale tego nie jestem pewien, być może to było w sobotę, okazało się, że dostaliśmy nowe zmiany na mapie. Słuchajcie, dostaliśmy nową zmianę na mapie, która prezentuje się dokładnie w ten sposób. Możecie teraz zobaczyć, że nie mamy tutaj już blimpa i został tylko jeden blimp, czyli ten statek powietrzny, także mamy tylko i wyłącznie jeden statek powietrzny aktualnie, co moim zdaniem e, dobrze, ale z drugiej strony niedobrze, bo na przykład jeśli chodzi o turnieje, no to okazało się, że postanowili, że strolują turnieje i na przykład no jak ktoś miał lecieć na tamtą miejscówkę, a nagle tej miejscówki nie ma na F N C S-ach, no to niektórzy pewnie mieli dosyć duży przypał. Chociaż być może nie, no nie wiem. Napiszcie mi wy, czy graliście turnieje i czy wpłynęło to jakoś na waszą rozgrywkę. Ale to nie są jedyne zmiany. Słuchajcie, okazuje się, że zmieniła się jeszcze bardzo ważna rzecz. Zmieniła się mapa. Teraz możecie wy zobaczyć, jak prezentuje się teren, który ma siódemka, a teren, który ma A I O. I słuchajcie, jak możecie zobaczyć, mamy tutaj grotto, mamy tutaj ten, nie wiem jak to dokładnie się nazywa, załóżmy, że to jest posterunek, w sensie jakiś tutaj przy wodzie, e, jeśli chodzi o A I O. Jest oczywiście forteca, e, i w tym miejscu ma się coś pojawić. Wy już pewnie wiecie co, urządzenie zagłady, dokładnie tak, takie urządzenie ma być zbudowane przez A I O, w sensie już pewnie jest zbudowane, ponieważ już energia jest wykrywana. To widać na przykład po zadaniach. Swoją drogą zejdziemy sobie tutaj na dół, ponieważ chcę pokazać wam jeszcze jedną rzecz i wy już ją widzicie. Niektórzy pewnie już widzą tą rzecz, o co dokładnie chodzi. Weźmy sobie oczywiście tą kurkę tutaj. Także drugą ważną zmianą właśnie jest ta mapka i okazuje się, że tutaj będziemy mieli evencik. Przynajmniej mam taką nadzieję, że event w tym roku będzie. E, w tym sezonie. No i jako, że mieliśmy bossa, który był nad Tilted, no, Tilted, yy, w sensie w tym statku powietrznym, no to teraz okazuje się, że sterowiec został yy, no po prostu rozwalony. Tutaj mamy ten sterowiec w wodzie i teraz, jak możecie zobaczyć, mamy bossa na grocie. W sumie to nie mam leczenia, muszę zdobyć jakieś leczenie za chwilę. I co jeszcze? Słuchajcie, okazuje się, że w grze pojawiły się jeszcze pewne rzeczy. Pojawił się bus bojowy bodajże na Tilted i tak samo turet. W sensie, no znowu były te stacje do wrzucania golda i okazało się, że no po prostu ten goldcik wleciał. I tu teraz lecę właśnie nad tym Loot Lake'iem, w sensie nad jeziorem i możecie właśnie zobaczyć tutaj rozwalony statek z nad Tiltedu. A ja sobie zacznę budować Skybase'a. Mam nadzieję, że nie zginę. Mam przeładowane wszystko? Mam, okej. Teraz przejdźmy sobie do świata kreatywnego. Słuchajcie, okazuje się, że w świecie kreatywnym ma pojawić się właśnie menadżer broni, czyli będziemy mogli kustomizować prawdopodobnie bronię. Hypex tego się domyśla, ale już od dawna mówi się o tym, że mamy dostać właśnie coś w tym stylu, że będziemy mogli modyfikować na przykład po ile dana broń strzela. Czyli na przykład będziemy mogli ustawić, że ta pompa bije po dwieście. Będziemy mogli na przykład zmienić jej nazwę, jej kolorystykę. No myślę, że to wszystko dopiero przed nami, jeśli chodzi o te fajne rzeczy, w sensie, które można wprowadzić do tego świata, czyli do świata kreatywnego. Jak wiecie, ja mega lubię budować na świecie kreatywnym, mam kilka map, na które was zapraszam oczywiście. I tak widzowie, przejdźmy do tego głównego tematu. Pierwsze, co chciałem wam przekazać, to jest to, co stało się właśnie nad Loot Lake'iem, czyli zmiana em, powierzchni zajmowanej przez A I O.
I O zajmuje teraz dużo mniejszą powierzchnię. Siódemka, no niby na chwilę, tymczasowo uporała się z tym, co się działo, czyli mieliśmy pół na pół, można powiedzieć, tej mapy. Chociaż nie wiem, czy nie większość było, była I O. Większość była I O na początku. Teraz jak widzicie, no I O tu niby wygrało, a okaże się chyba prawdopodobnie co innego, bo mamy mieć tu właśnie to urządzenie Midasa, coś podobnego do tego, co było kiedyś. I teraz okazuje się, że prawdopodobnie we wtorek, czyli w najbliższej aktualizacji, urządzenie zagłady będzie wysunięte do góry, czyli już będziemy je prawdopodobnie widzieć i prawdopodobnie będziemy mogli wchodzić w interakcję z tym urządzeniem. Jak to wpłynie na rozgrywkę, możemy się tego domyślać, ale jeśli chodzi na przykład o jakieś efekty, które mogłoby nam to nadać, no to na przykład, że będziemy w jakiejś żółtej energii, ale to pamiętajcie, to są tylko moje domysły tak naprawdę, co się może stać. Wcale tak być nie musi i wcale tego urządzenia być nie musi od razu, tylko na przykład przed, zaraz przed eventem, chociaż wydaje mi się, że we wtorek będziemy mieli to urządzenie na samym środku i nad tym prawdopodobnie z biegiem czasu dostaniemy licznik do eventu. No ja liczę na ten event, że rzeczywiście będzie w tym roku, ale czy będzie? To jest też, widzowie, dobre pytanie. Także jeśli chodzi o event, czy o zmiany, właśnie będzie coś, co będzie wpływać na rozgrywkę. Kiedyś mieliśmy na przykład asteroidy, które spadały i na przykład rozwalały y, macy. Mieliśmy trzęsienia ziemi, które rozwalały, y, w sensie mieliśmy właśnie te trzęsienia ziemi spowodowane przez to wiertło i to rozwalało również macy i tam różne, różne rzeczy. Czy coś jeszcze takiego mieliśmy, co wpływało na rozgrywkę? Wydaje mi się, że na pewno, ale już nie pamiętam. Napiszcie mi wy w komentarzu, co to takiego było. Co ja obstawiam, widzowie? Wydaje mi się, że pojawi się jeszcze ktoś na evencie. W sensie, o, no jak widzicie, teraz jakiś ziomek mnie znalazł. Że pojawi się jeszcze y, coś innego, jeśli chodzi o event. W sensie, że my niby będziemy tutaj się y, bili siódemka z I O, a później się okaże, że wkroczy ktoś jeszcze do gry. Kto to będzie? Nie mam pojęcia. Czy będzie? Również nie wiem. Jedyne co wiem, to że urządzenie zagłady ma pojawić się na mapie w najbliższym czasie. Wow, dobra. Lincik. Bum. No nie zdążyło mi użyć rifta. Ej, no to jest oszukane, to powinno od razu działać. Widzowie, zostawcie łapkę, wpadajcie na te filmy, które tu widzicie. Pamiętajcie o kodzie Ewela. No i trzymajcie się, na razie, piona.